Zastanawiałeś się kiedyś nad tym, co by było, gdyby zmieszać gravela z rowerem MTB, z rowerem crossowym i z fitnessowym? Co by z tego wyszło? Pomyślmy, na pewno bardzo kontrowersyjny rower, ale tak na serio, Marin wymyślił coś takiego. Ten rower już przetrwał czas próby okresu pandemicznego, przyjął się, było o ten rower bardzo dużo zapytań, a dzisiaj doczekaliśmy się jego kolejnej modyfikacji, kolejnego malowania. Jest to gravel z płaską kierownicą, z amortyzatorem i nazywa się DSX wersja FS, czyli Front Suspension. Zapraszam na odcinek. Nie bez przyczyny dzisiaj z nami jest również Marin Bobcat 5, żebyśmy mogli sobie porównać, czym się różni ten rower gravelowy z amortyzatorem, z płaską kierownicą, przez niektórych złośliwie zwany, że to jest tak naprawdę historia zatoczyła koło i wracamy do tego, że czym to się różni od roweru górskiego? Dzisiaj sobie na to odpowiemy. Porównamy sobie geometrię, poopowiadamy o różnicach i zaletach i wadach kierownicy z barankiem i bez, a na koniec to zważymy, więc warto zostać do końca. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to dla Ciebie to dwa kliknięcia, ja będę bardzo wdzięczny i zapraszam do dyskusji od razu, która się wywiąże, bo ten rower naprawdę ma sporo do powiedzenia. Więc zwróćmy najpierw uwagę na to, że mamy ze sobą rower DSX FS, czyli rama bardzo zbliżona do tego, co można znaleźć w Gestalcie X10 albo XR, ale już z płaską kierownicą to kompletnie zmienia sposób jazdy na tym rowerze. Jednocześnie ma on amortyzator Suntour GVX z powietrzną golenią ze skokiem 60 mm. I pomyślisz sobie od razu, wow, przecież ten amortyzator będzie tym rowerem bujał jak zwariowany, jak w rowerze crossowym. No nic bardziej mylnego. Ten rower jest sztywny i nawet jeżdżąc po bardzo wyboistej drodze, ten amortyzator może mimo wszystko nie stłumić każdego drgania, dlatego jest ta komora powietrzna, żeby sobie to spersonalizować. Patrząc na ten amortyzator, warto też zwrócić uwagę, że on ma zerowy offset, czyli instalacja koła jest bezpośrednio w osi amortyzatora. W tym Suntourze, w Bobcacie, mamy w ogóle szerokość boost, tam mamy dużo węższą ośkę i jednocześnie mamy tutaj wysunięcie, tak zwany offset o 42 mm albo 46, w zależności od tego, jaki mamy rozmiar koła. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, czym się te rowery różnią. Tu mamy 120 mm skoku i zupełnie inny kąt główki ramy, bo w tym rowerze mamy kąt główki 66 stopni. To jest dosyć płasko. Tu mamy 68,5. Za chwilę będziemy porównywali jeszcze to z wariantem roweru crossowego, żeby wiedzieć, czym to się różni. Idźmy dalej. W rowerze crossowym mamy 63 mm skoku, ale tam amortyzator jest totalnie pluszowy i jego kultura pracy pozostawia wiele do życzenia. Dalej, tutaj otrzymujesz napęd w układzie 42 korba z przodu. W tym sezonie jest to korba FSA, a nie No Name, który był poprzednio. I mamy kasetę 12-rzędową 1151. Na płaskim z tej kasety naprawdę wypedałujesz, z tego całego napędu, z taką korbą wypedałujesz naprawdę bardzo dużą prędkość. Bez żadnego problemu 40 km na godzinę przelotowo osiągniesz od pstryknięcia. Natomiast w tym przypadku masz z przodu korbę z zębami 32, być może wciśniesz 34 i kaseta z tyłu jest 11,48. Nie założysz tutaj zębatki dziesiątkowej akurat w tym Bobcacie, ponieważ jest bębenek niedopuszczający do tego. Trzeba by było wymieniać cały napęd. Natomiast, żeby tutaj z tego roweru osiągnąć wysoką prędkość, to musisz mieć wybitną kondycję. Nawet choćby tu było i 12 biegów, ciężko cokolwiek będzie, ponieważ rower górski, jak nazwa wskazuje, jest do podjeżdżania w górach i do jazdy w górach. Tu mamy rower do szybkich przelotów, po to wymyślono gravele, żeby można było korzystać z tego roweru na płaskich, szutrowych odcinkach. Co ważne, czym się te rowery jeszcze różnią? Tutaj maksymalnie wsadzisz oponę 29,20 i to jest maks maksów tej ramy. Tutaj masz 29, 2,25, a bez problemu też 2,35 tobie wskoczy. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Na wewnętrzną szerokość obręczy, ponieważ tutaj w tym Bobcacie masz 29 mm i obręcz jest już gotowa do systemu bezdętkowego, ale ta wewnętrzna szerokość obręczy 29 sprawia, że bez problemu ta duża opona się ułoży na takiej obręczy. Gdyby taką oponę założył na obręcz taką jak tutaj, czyli 21 mm, to byś osiągnął efekt balona, który tak naprawdę przy niskim ciśnieniu mógłby nawet przy niefortunnym przejeździe spaść z obręczy. Więc tu chodzi o to, że tu, gdzie jest koniec możliwości tego roweru, to one się dopiero zaczynają. Ten rower jest nastawiony na jazdę w terenie, więc jeśli mieszkasz w terenie górskim, będziesz dużo jeździć po lasach i tak dalej, pomyśl o tym. Jeśli szukasz roweru na szybszą jazdę po szutrach, po wszelkiego rodzaju dziurach i czasami po lesie, Pomyśl o tym. Jednocześnie, jeśli powiesz, ojej, do tego Bobcata fajnie jest, że można założyć opuszczaną sztycę. No to tutaj też oczywiście można założyć opuszczaną sztycę. Tu są adaptery do przeprowadzenia tego pancerza. I tu jest oczywiście jeszcze jedno wejście przygotowane na to. I to nikomu nie przeszkadza. Równocześnie Bobcat posiada typowo trailową geometrię, jeśli chodzi o przód roweru. Krótki mostek 45 mm, szeroka kierownica, która wychodząc z domu, jeśli w domu trzymasz ten rower, to ci nie przejdzie przez drzwi w pokoju. Tu masz dłuższy mostek 70 mm, węższą kierownicę i ten rower jest bardziej spójny i jednocześnie inaczej się prowadzi. Dlaczego się inaczej prowadzi? Inaczej się prowadzi ze względu na geometrię, jaką zastosowano. I popatrzmy sobie na to jeszcze w kontekście cyfr. Jeśli zobaczymy, oba warianty to jest, tu jest L, tu jest MK i jak popatrzysz na te rowery, to ściągnąłem wszystkie cyfry dla rozmiarów L i będzie tutaj również rower crossowy, czyli San Rafael z Marina, zestawiony też w rozmiarze L, czyli reach, czyli zasięg tego roweru. W tym rowerze, jeśli stoisz w korbach, to jest 475 mm, a w tym jest 440 mm, czyli ten rower jest krótszy, ale nadrabia mostkiem. Przez to, że nadrabia mostkiem, on nie będzie się aż tak dobrze prowadził w terenie. W przypadku roweru crossowego zasięg w LC jest 400 mm, kiedy stoisz w korbach, czyli to jest zupełna przepaść. Czyli jeśli powiemy o tym rowerze, że to jest taka sportowa wersja roweru crossowego, to jest to dobra definicja, ponieważ ten rower nie posiada aż tylu biegów z przodu, bo nawet nie ma jak założyć z przodu przerzutki. Ten rower ma dynamiczny charakter. Jego kąt główki ramy to jest 68,5 stopnia. Tu mamy 66 stopni. Ten rower zupełnie inaczej się będzie prowadził w terenie, bardziej przewidywalnie. Natomiast rower typowo crossowy ma 70,5 stopnia. Jest bardzo duża różnica między tymi rowerami i kąt główki ramy w rowerze crossowym jest niewyobrażalny do jazdy w terenie. Poza tym crossówki mają bardzo delikatne bieżniki na oponach, więc w terenie to w ogóle nie ma o czym mówić. Tutaj z tym bieżnikiem bardzo ładnie sobie ten rower poradzi w terenie. 44 mm szerokości, bez problemu sobie poradzą. Dalej, przejdźmy do wysokości główki ramy, czyli <clears throat> to, przez co możemy określać, czy rower będzie sprawiał, że będziemy musieli bardziej się składać do niego, czy też nie. No to zwróćmy na to uwagę. Tutaj mamy 115 mm, tu mamy 150 mm. Dużo wygodniejszy, więc wszyscy, którzy mówią, że o, historia zatoczyła koło, no to jeśli mamy współczesny rower górski, no to ten jest albo starym rowerem górskim w kole 700C, ewentualnie 29, a tu mamy coś, czym można zdobywać różne poważne trasy. Dalej, W rowerze crossowym wysokość główki to jest 135, czyli tak pośrednio. Chainstay, czyli długość tylnych widełek mierzona od tej osi do osi suportu. W tym rowerze jest 430 mm w kole 29, w kole 27,5 to jest 415 mm. W tym przypadku mamy 425 mm ze względu na to podcięcie. Jednocześnie warto zwrócić uwagę na to, że w tym rowerze jest opcja przykręcenia klasycznego błotnika, tutaj pełnego, wyprowadzenia przez ten mostek. W ogóle warto zwrócić uwagę, że na tym mostku Marin zastosował swój taki charakterystyczny znaczek 86, co jest odniesieniem do roku, kiedy powstała marka Marin w Kalifornii, jako hrabstwo Marin. Tak dla przypomnienia warto zwrócić na to uwagę. W typowych rowerach crossowych 445 mm jest długości chainstaya. Co nam mówi długość chainstay? To, jak rower dynamicznie przyspiesza, jak dobrze się on prowadzi w terenie i jak można nim dobrze manewrować w trudnych, ciasnych zakrętach. W związku z czym taki rower jak ten DSX FS jest bardzo dobry również do miasta, kiedy trzeba będzie wyprzedzać innych, wolniejszych zawodników na ścieżkach rowerowych, ewentualnie dryblować pomiędzy lusterkami samochodów w taki zwinny sposób. Choć tutaj ta współczesna, krótka wersja ogona w tym Bobcacie też bardzo ładnie sobie poradzi w terenie. Kolejna bardzo ważna rzecz, czyli baza kół, czyli parametr wheelbase, czyli mierzony od tej osi do tej osi. To wiemy, jak długi jest rower w całości, tym bardziej jego prowadzenie, jego zachowanie w terenie, jak można nim wymanewrować i ile jest roweru tak naprawdę w długości do opanowania. W rowerze MTB mamy 1208 mm w wariancie L, natomiast ten to jest 1123 mm. To naprawdę jest zasadnicza różnica, jeśli mamy do czynienia z rowerem, który mamy mieć w traktowaniu jako rower miejsko-wyczynowy. Oczywiście, jeśli ktoś by bardzo chciał, to może poniekąd wykastrować takiego Bobcata, założyć gładkie opony, przykręcić bagażnik, błotniki, nóżkę, też nie ma z tym problemu. Natomiast najkrótszą bazę kół ma rower crossowy, bo ma tylko 1083 mm. To jest gigantyczna przepaść. 1208 a 1083 mm. Jednocześnie wysokość przekroku, czyli ten parametr standover, na co trzeba zwracać uwagę, wybierając rozmiar roweru pod siebie między innymi, że kiedy stoimy nad ramą, to żeby nasza Moszna nie ocierała o górną rurę, tak? Więc trzeba zmierzyć długość nogi. Jest link w ogóle, jak się pomierzyć pod spodem w opisie, żeby wybrać odpowiednio rower. No i tutaj stand over w Bobcacie to jest 732 mm i w gravelu, czyli w FS-ie jest 738, czyli jest bardzo podobnie, ale jeśli jest niżej poprowadzona górna rura, tym rower jest bardziej zwrotny, jeśli balansujemy nad nim swoim ciałem. W takim San Rafaelu crossowym jest 781 mm, czyli dużo wyżej górna rura przechodzi. I na co jeszcze warto zwrócić uwagę, żeby określić współczesność geometrii? Kąt rury podsiodłowej, czyli to, w jakim miejscu sytuuje nas geometria ramy, jeśli chodzi o naszą sylwetkę, kiedy siedzimy w siodle. W obu przypadkach jest bardzo podobnie. Tu mamy 74, tu mamy 74,5, czyli przesunięci jesteśmy troszeczkę bardziej do przodu, ale i tak siłą rzeczy jesteśmy bardziej wysunięci, ponieważ rower jest dłuższy. No a w krosówce mamy 73 stopnie. A teraz porozmawiajmy sobie o zaletach płaskiej kierownicy nad kierownicą z barankiem. Do takiej kierownicy płaskiej bez problemu dokręcisz sobie wszelkiego rodzaju osprzęt z roweru górskiego. Jak widzisz, tutaj jest przerzutka Shimano SLX, jest manetka Deore, ten rower ma 12 rzędów i nie trzeba wydawać majątku na tego typu produkt. Natomiast w rowerze z barankiem zainstalowanie albo przełożenie na przykład manetki innej, albo na hydraulikę przejście, to są naprawdę duże koszty. Jeden z większych kosztów w rowerze gravelowym to są klamkomanetki z tymi łapami i z hydrauliką zintegrowane wszystko. Dodatkowo wymieniając tamtą klamkomanetkę trzeba odwinąć owijkę, nie wiadomo, czy się dają nawinąć jeszcze raz. Tutaj jest wszystko proste. Gripy to jest tania rzecz. Jeśli masz rower nawet z hamulcami mechanicznymi i przekonwertowanie ich do hydrauliki, to w dzisiejszych czasach to jest 200 zł. Więc tak, w przypadku gravela jest to bardzo drogie. Jednocześnie samemu takie części założysz sobie w domu. To nie jest wielkie rocket science. Oczywiście sugerujemy skontaktować się z serwisem, jeśli nie masz jakichkolwiek podstawowych umiejętności. Natomiast wymiana gripów, wymiana hamulca jest w tym momencie dosyć prosta. Oczywiście jeśli nie masz zestawu do odpowietrzania i do zalewania hydrauliką, nie rób tego w domu. Natomiast jest to dosyć proste.
Kolejna bardzo ważna rzecz. W takim rowerze łatwo jest dosyć ustawić pozycję swoją za kierownicą. No tutaj masz mostek z, ile on ma stopni? 7 stopni do góry. Nie jest na płasko, tylko jest 7 stopni do góry. 70 mm długości. Tutaj masz dwie małe podkładki, dwie duże i ustawiasz sobie swoją optymalną pozycję na rowerze. Natomiast gravel bardzo często wymaga kierownica z barankiem bike fittingu. Po jakimś czasie trzeba wiedzieć, jak ułożyć swoje ręce na rowerze. Nie do końca tak jest optymalnie dla każdego, dlatego wiele osób, jak się widzi na ścieżkach rowerowych czy gdzieś na gravelach, to jednak jeżdżą na łapach i wiadomo, baranek wygląda sexy. Niemniej jednak nie każdy wie, jak obsługiwać to wszystko z dolnego chwytu, żeby to działało. Żeby oczywiście baranek działa fajnie, ponieważ jest aerodynamika, jest więcej możliwości montażu, jest wygodny, jeśli jedziesz dłuższą trasę i potrzebujesz inaczej sobie układać obręcz barkową i rozluźniać łokcie i nadgarstki. To wszystko ma sens, ale wtedy, kiedy wiesz, jak z tego korzystać. Jednak jeśli jesteś niedzielnym rowerzystą i zastanawiasz się, co ja mam wybrać, gravel czy rower z płaską kierownicą, zastanów się, jaki rodzaj aktywności uprawiasz, na ile jest twoje ciało rozciągnięte, na ile jesteś w stanie długo jechać w dolnym chwycie, czy tak naprawdę potrzebujesz tego, czy zamierzasz pójść do bike fittera, bo bike fitter prawdopodobnie wymieni tobie kierownicę na kierownicę z węższą, z bardziej płaskim dropem, czyli bardziej płaskim zagięciem, z mniejszą flarą, ponieważ według bike fitterów te kierownice, które są wkładane seryjnie do rowerów gravelowych, nie do końca pasują. Tutaj jest prosto. Jeśli chcesz zmienić swoją pozycję przy tej kierownicy, bez problemu. Możesz kierownicę typu H-bar założyć, H-bar, czy też założyć wszelkiego rodzaju gięte kierownice na różne sposoby i możesz sobie w łatwy sposób przemanewrować ten rower. Równie dobrze możesz założyć kierownicę Bedrolla Marina, która jest w Marinie Pine Mountain, ale można ją też nabyć na wolnym rynku. W związku z czym efekt możliwości, które można osiągnąć z takiego roweru z płaską kierownicą, jest gigantyczny. Przy rowerze z kierownicą typu baranek kombinacje również wchodzą w grę, ale dużo większym kosztem, ponieważ klamkomanetki to jest jedno, potem możliwość spięcia tych klamkomanetek i indeksacja z tylną przerzutką też jest wymagająca, bo nie wszystko do siebie działa spójnie i w ten sposób osiągamy Dużo prostszy rower do modyfikacji. Tym sprzętem, podsumowując, dużo prędzej pojedziesz w górach, możesz pojeździć sobie po trasach typu Twister w Bielsku, Single Track Glassensisy, no teraz zmasakrowane przez powódź, ale ogólnie to jest rower, którym bez problemu większość tych tras można pokonać, pojechać do Świeradowa i tak dalej. Tym rowerem również, ale nie będzie on tak pewny, tak dynamiczny, tak przewidywalny i będzie się nim paradoksalnie trudniej podjeżdżało, chyba że masz łydę bardziej wytopioną. Nawet jeśli tu masz 51 zębów, to tutaj to 42, święty Boże nie pomoże, będziesz wpychać ten rower pod większe podjazdy, a ten rower będzie się wspinał jak kozice. Dlatego właśnie te rowery mają tak bardzo dużo różnic w sobie, a na pozór wyglądają bardzo podobnie. A teraz je zważmy. Zatem zważmy, ile waży Marin DSX FS 2025, rozmiar ramy L. 12,53. Jak za rower z amortyzatorem, to chyba całkiem nieźle. 42 zębatka z przodu, 12 biegów z tyłu. Napisz, twoim zdaniem to dużo, mało za takiego miejskiego dzika z opcjami terenowymi i szutrowymi. Ile waży Marin Bobcat Trail 5 na 2025 rok? Rozmiar ramy M koło 29, może być też 27,5, ale 29. 14 660 gramów, czyli ponad 2 kilo więcej niż DSX FS. Czyli co? DSX nie ma sensu?